W poznańskim hotelu Bazar zorganizowana została 20. jubileuszowa edycja gali wręczenia nagród w konkursie Poznański Lider Przedsiębiorczości.
My oczekujemy od tych wszystkich, którzy do konkursu się zgłaszają, nie pieniędzy, bo to konkurs jest absolutnie darmowy, ale pokazania finansów, rozwoju, dbania o pracowników, rozwoju firmy, dbania o społeczność lokalną, o pomocy, otoczenie, o środowisko, w jaki sposób się zachowują w stosunku do środowiska. I to jest bardzo wysoko oceniane. Tytuł lidera dostają ci, którzy zasłużyli. Tym bardziej dzisiaj, że widzimy, że ci ludzie po raz drugi, trzeci, czwarty składają swój akces do tego konkursu. Tak chcieliśmy kiedyś, żeby tytuł lidera i statuetka stojąca na biurku prezesa, a dyplom wiszący na ścianie, żeby stanowił coś w rodzaju takiego zadowolenia. Zobaczcie, jestem liderem, dostałem nagrodę, nie kupiłem jej sobie. Tu nie można nic kupić. Tu trzeba po prostu zasłużyć twardymi danymi. I to jest najważniejsze.
Podczas gali wręczone zostały m.in. statuetki Superlidera. Nagrodę tę otrzymał m.in. partner konkursu.
Konkurs jest niezwykły i potrafi docenić właśnie tych liderów i osiągnięcia. I w tym roku to przyznanie statuetki naprawdę z wielkim wzruszeniem, zaskoczeniem ją odebrałem, bo Kapituła to też jest zespół ludzi bardzo mądrych, niesamowicie się z nim współpracuje od wielu lat i świetnie się im doradza i te nasze dyskusje merytoryczne na posiedzeniach kapituły pokazują, że naprawdę chyba ta współpraca dobrze się układa i z tego miejsca chciałbym wszystkim członkom kapituły podziękować.
Podczas gali wręczone zostały wyróżnienia oraz statuetki lidera w poszczególnych kategoriach. I tak w kategorii Startup statuetkę lidera otrzymała firma eSolutions, w kategorii mikroprzedsiębiorstw firma BT Projekt, w kategorii małych przedsiębiorstw firma Apologic, a w kategorii średnich przedsiębiorstw Fabryka Armatur Swarzędz.
Jesteśmy firmą rodzinną, która wykonuje swoją pracę z pasją, tak jak mówili też moi przedmówcy. W związku z tym te nagrody dodatkowo motywują nas do przodu. I te czasami ciężkie dni, gdzie człowiek przychodzi naprawdę zmęczony i ma dość, to po takiej nagrodzie, po takich słowach uznania mamy kolejnego kopa, można powiedzieć, do przodu.
Nagrodzeni oprócz tytułów, statuetek oraz dyplomów otrzymali atrakcyjne nagrody od partnerów wydarzenia. Organizatorem konkursu Poznański Lider Przedsiębiorczości jest Powiat Poznański.